Cześć, Jurek z K dwa Skates. Prezentuję Wam rolkę z grupy Marathon. Jest to Redline sto dziesięć. Rolka wykonana jest w technologii soft boot, miękkiego, przewiewnego buta rolkowego połączonego z konstrukcją stabilizującą. Jak i baza, jak i cholewka rolki jest wykonana z lekkiego materiału, jakim jest karbon. But rolkowy połączony z płozą aluminiową, na której są osadzone cztery kółka sto dziesięć milimetrów, kółka twardości osiemdziesiąt pięć A. Łożyska I L Q dziewięć Pro dają nam bardzo dobre toczenie. Jest to model dla tych, którzy nie boją się dużych prędkości, którzy pokonują, e, dystanse jak na maratonie, którzy potrzebują demona prędkości również na zawody.